Cześć! Osłabiony Intel ma kolejnego groźnego rywala. AMD wprowadza zmiany w najnowszych procesorach, Geralt zawita do Wiedźmina 4, a Sony ma mocno uderzyć w nadchodzącym roku. Niedawno, bo w lipcu dowiedzieliśmy się, że nadchodzący Wiedźmin 4 wejdzie w kolejną fazę produkcji. Jednak nie to jest najciekawsze, gdyż jak się okazuje, mimo iż nadchodząca trylogia Wiedźmina ma nie skupiać się na Białym Wilku, tak, dokładnie szykuje nam się kolejna trylogia z Wiedźminami w roli głównej. To możemy liczyć na jego wystąpienie w nadchodzącej odsłonie gry. Wiemy to dzięki rozmowie z aktorem głosowym Doug Cockle, który grał Geralta w angielskiej wersji językowej gry. Zdradził to na wywiadzie, który miał miejsce na kanale Fall Damage. Jeśli ktoś z Was się obawiał, że Geralta zabraknie w nowej części, to myślę, że Wasze obawy zostały rozwiane. Według ostatnich plotek Sony szykuje się na nadchodzący małymi kroczkami rok. Jeśli wierzyć temu, co mówił w swoim podcaście Nate the Hate wraz ze swoim gościem, to rok 2025 ma być swego rodzaju odkupieniem za cały obecny rok, który jest bardzo spokojny. A korporacja nie dzieli się żadnymi informacjami. Nie wiemy nic szczególnego o nadchodzących eventach. Dużo się mówi też o PS5 Pro, choć korporacja niczego nie potwierdziła. Z jednej strony nie ma się co oszukiwać, bo Sony faktycznie milczy już jakiś czas, a fani są sfrustrowani brakiem informacji. Z drugiej, nie ma się co za wcześnie chwalić, bo później może się okazać, że kilka rzeczy nie wypaliło. Sytuacja jest ciekawa, a zarazem niejasna, jeśli mowa o ruchach Sony. Natomiast jeśli jesteście ciekawi, o czym dokładnie mówili w podcaście, to link zostawiam w opisie. Na PC oraz Xbox nadchodzi największa gra. Największa nie tylko jeśli mowa o wielkości świata, ale zarazem pod względem wagi omawianego tytułu. Gra, o której mówię, to Microsoft Flight Simulator 2024. Najnowsza odsłona serii, według tego, co powiedział nam George Newman, ma mieć rozmiar 2,5 petabajtów. Jeśli ktoś nie wie, ile to 1 petabajt, to cóż, powiem wam tak. Gra waży aktualnie 2,5 miliona gigabajtów. Rozmiar jest imponujący i wiadomo, że nikt nie posiada tak wielkich dysków w domu. Zatem ekipa Microsoft rozwiązała problem z miejscem w sposób najprostszy i jedyny sensowny. Przesyłanie plików z chmury. Co mówi jasno, bez dobrego łącza lepiej nie podchodzić do tytułu. Jeśli wśród oglądających mam fanów symulatorów latania, zostawcie komentarz „Ja latam”. Coraz bliżej premiery przez wielu wyczekiwanego Black Myth Wukong, gry, która osadzona będzie w chińskiej mitologii oraz skupiać się ma na znanym Małpim Królu. To tak w formie krótkiego przypomnienia. W momencie jak to piszę, do premiery mamy już tylko 5 dni, a na Steamie gra jest aktualnie na pierwszym miejscu, jeśli mowa o najbardziej dochodowych produkcjach na platformie Valve. Jednak wraz ze zbliżającą się premierą gracze mają coraz większe obawy, jeśli mowa o optymalizacji tytułu na PC.
Na szczęście twórcy gry, studio Game Science, udostępniło nam Benchmark Tool po to, byśmy mogli sprawdzić zawczasu, na co mamy się szykować oraz czy nasz sprzęt sobie poradzi. W tym tygodniu, dokładnie 16 sierpnia, dostaliśmy nową, odświeżoną wersję Hunt Showdawn. Mowa o Hunt Showdawn 1896. Jest to nowa, odświeżona wersja gry, która ma być dostosowana do dzisiejszych standardów oraz nowych konsol. A co za tym idzie, użytkownicy PS4 i X1 muszą się pożegnać z tym tytułem. Niestety, ale nowa wersja silnika CryEngine 5.11 nie jest przeznaczona dla starszego sprzętu. Aktualizacja ma przynieść ze sobą tylko jedną mapę na początek o nazwie Mammon's Gulch. Kolejne mają trafić do gry stopniowo. Omawiana aktualizacja będzie dostępna dla wszystkich, którzy zakupili tytuł wcześniej kompletnie za darmo. Tak więc nie musicie się martwić o dodatkowe płatności. Jeśli ktoś z Was wciąż gra w omawiany tytuł na starszych konsolach, to cóż, jest mi przykro z tego powodu, ale wszyscy chyba wiemy, że taka jest kolej rzeczy. Z dobrych wiadomości, jeśli zamierzacie się przesiąść na nową generację, to cały wasz progres zostanie automatycznie przeniesiony. Ciekawostka o nadchodzącym Switchu 2. Według tego, co powiedział nam Matthew Cassels z Alderon Games w podcaście Moore's Law is Dead, nadchodząca konsola od Big N ma być tak samo wydajna jak Steam Deck, choć nie do końca, gdyż jeden rdzeń procesora ma nieco słabszy IPC. Dodatkowo na wydajność sprzętu mają wpłynąć zabezpieczenia oraz szyfrowanie, które ma ochronić konsolę przed zhakowaniem, tak jak miało to miejsce w obecnym Switchu. Dodatkowym ograniczeniem konsoli ma być mniejsza możliwość zapisu oraz pobierania danych z wbudowanej pamięci. Są to plotki, ale wiecie, w każdej plotce jest ziarnko prawdy. Na koniec warto wspomnieć, że handheld ma posiadać 12 GB RAMu. Po sieci można znaleźć też plotki, które mówią, że we wrześniu mamy dostać zapowiedź Switcha 2, a potencjalna premiera sprzętu miałaby się odbyć już w marcu przyszłego roku. Jak wspomniałem, są to tylko plotki, co nie zmienia faktu, że jest to możliwe. A spekulacji i różnych doniesień na temat sprzętu mamy coraz więcej z tygodnia na tydzień. Niedawno wyciekły wyniki wydajności nadchodzącego Snapdragona 8 generacji czwartej, które pokazują nam, jaki przeskok wydajności ma nam zapewnić nowy procesor dla telefonów. Ale zanim, to procesor ma być wyposażony w 8 rdzeni, dwa będą posiadały taktowanie 4,09 GHz, a pozostałe 6 2,78 GHz.
Dodatkowo będzie posiadał zintegrowaną kartę graficzną Adreno 830, a wyniki pokazują, że procesor ma być o około 24 do nawet 26% bardziej wydajny od starszego i podkręconego brata, który znajduje się na przykład w S24 Ultra. Więc podsumowując, szykuje nam się bestia, jeśli mówimy o wydajności. Jestem ciekaw, jak wpłynie to na jego energooszczędność. Problem w świecie drukarek 3D. Na tyle duży, że poleciały dwa pozwy w stronę chińskiego producenta Bambu Lab. Pozwy zostały złożone przez Stratasys, firmę, która na rynku druku 3D jest od 1988 roku. Według tego, co możemy znaleźć w sieci, Bambu Lab złamało 10 patentów, lecz dwa z nich należały jeszcze do MakerBot przed 2013 rokiem. Generalnie są to dość ogólne patenty na druk 3D, takie jak drukowanie warstwami, podgrzewanie platformy roboczej drukarki, czy odnoszące się do czujników wypoziomowania. Jeśli amerykańsko-izraelska firma wygra, to jest szansa, że wpłynie to na całą branżę druku 3D, gdyż z owych rozwiązań korzystają wszyscy w branży. Chiny radzą sobie coraz lepiej w świecie technologii, a tym razem mowa o procesorach Loongson. W wywiadzie dla China Electronics, którego gościem był sam Hu Weiwu, prezes i założyciel firmy Loongson, wspomniał o nadchodzących procesorach 3B6600. Owe procesory mają być wyposażone w architekturę LA864. Układ będzie wyposażony w 8 rdzeni w hybrydowej konstrukcji Big Little 4+4. Taktowanie rdzeni to 3 GHz. Dodatkowo procesor będzie posiadał zintegrowany układ graficzny LG200. Jak stwierdził prezes podczas wywiadu, nadchodzący procesor od Loongson będzie dorównywał wydajnością procesorom od Intela, zarówno tym z 12, jak i 13 generacji. Czyżby szykował się kolejny konkurent dla i tak mocno osłabionego Intela? AMD niedawno miało premierę swoich nowych procesorów z serii 9000. Jak się okazuje, procesory nie zostały tak dobrze przyjęte, jak liczyła na to korporacja, a przynajmniej dwie jego wersje. I mowa o Ryzen 5 9600X oraz Ryzen 7 9700X. A co dokładniej wpłynęło na słabą sprzedaż procesorów? Mianowicie ich wydajność. Gdy tylko pierwsze sztuki trafiły do konsumentów, okazało się, że stosunek ceny do wydajności jednostek jest niewspółmierny, a czynnikiem, który za to odpowiada, jest pobór mocy procesorów. I tak by naprawić swój błąd, AMD w najbliższym czasie ma wydać aktualizację, która ma podnieść TDP w omawianych procesorach z 65 do 105 W. Więc wszyscy, którzy myśleli, że zaoszczędzą na rachunkach, cóż, to się nie wydarzy. A dodatkowo według plotek ta aktualizacja ma nie przynieść ze sobą aż tak spektakularnego skoku wydajności, jak moglibyśmy oczekiwać. Serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka, zostawcie po sobie komentarz, łapkę w górę lub w dół i do zobaczenia za tydzień. Cześć!